Dzisiaj zapytamy, czy mężczyzna za Tobą tęskni. Zobaczymy, czy ten rozkład jest dla Ciebie. Zobaczymy, w jakich Ty jesteś energiach i co między Wami. Jeżeli ten rozkład pasuje, no to znaczy yy, patrzymy dalej. W jakich Ty jesteś dzisiaj energiach? Oj, ty jesteś bardzo e, w takich energiach dziecięcych. Ty jakby chcesz e, być szczęśliwy, ty chcesz e, tak jakby radość utrzymywać od swoich spełnienia marzeń e, z jednej strony, ale ty rozumiesz, że ty chcesz już, a w tenże czas e, pod dziewiątkę pik e, trzeba czekać. O jakoś tak, ty czekasz na coś, żeby spełnić swoje marzenia, o jakoś tak e, i cieszysz się jak dziecko. Od, od ty widzisz to, że będzie spełnienie marzeń, ty idziesz do tego, ale w tenże czas ty rozumiesz, że jeszcze troszeczkę trzeba poczekać, no troszeczkę, ale to trzeba. Jakoś tak. Ty jesteś w takich energiach. Co między tobą i mężczyzną, o którym ty myślisz? Co między wami? O, a między wami koniec. A między wami koniec, chociaż mężczyzna bardzo tęskni. On planuje spotkać się z tobą. Mężczyzna chce jeszcze szansę u ciebie, on czeka, on na razie, on um, zakochany jest, ale między wami tak jakby koniec, albo po prostu sytuacja taka na pa pauza taka między wami, nie? Hm. Dobra. Jeżeli poznałaś, um, że zobaczyłaś, że ten rozkład jest dla ciebie, to zobaczymy, czy mężczyzna za tobą tęskni. Czy mężczyzna za tobą tęskni? Pomyśl o mężczyźnie, możesz powiedzieć jego imię w głos i zobaczymy, czy mężczyzna za tobą tęskni. Czy ty tęsknisz za kobietą, która to ogląda? Bardzo. Bardzo tęsknię, zakochany jest. Roz, powiem tak, rozmowy, on bardzo chce z tobą na poważnie porozmawiać. On cię, um, on chce powiedzieć, że tęskni, że zakochany jest. On rozumie, że on cały czas o tobie myśli. O tak jak jest dzień, wieczór, noc, on po prostu, jeżeli on nie śpi, a możliwe to też przegrać się, że on wieczorami, nocami nie śpi i myśli tylko o tobie. Pod ósemkę on chce działać, on chce porozmawiać i ta ósemka naprawdę będzie taka, że pod szóstkę to on myśli o drodze, a tutaj ósemka traf, no to to, że on będzie działać na pewno, że on przyjedzie, porozmawia, albo napisze, albo po prostu on powie, że on cię bardzo tęskni, tęsknota taka mocna, bo on zrozumiał, doszło do niego jednak, bo po tych energiach, gdzie wcześniej niemożliwe, że między wami teraz kontaktu nie ma, albo bardzo taka nie za bardzo, bo możliwe jakaś sytuacja, kłótnia, nie kłótnia była, nie, bo akurat nie pokazała. Widać, że tobie nie bardzo przyjemne, jemu też jakaś sytuacja, która spowodowała koniec między wami, ale on bardzo tęskni i on po prostu nie chce um, tracić cię, nie? I on naprawdę będzie działać w twoją stronę. Dobra, co będzie dalej? Mhm. E, tak, on teraz e, bardzo w negatywnych e, takich energiach możliwo, bo ty go tak widzisz. Ty tak widzisz, że on daleko, on negatywny, on zły, ty tak, ty takiego widzisz, chociaż sam po sobie on jest zakochany i on jest pewny, że on z tobą będzie. On nie myśli o tym, że on zrezygnuje z ciebie. On czeka na drogę. Drogę, powiem, szóstka to taka szybka karta, to będzie od tygodnia czasu i czeka jego od tygodnia. Jest też kobieta dla niego bardzo atrakcyjna, taka strasna, która piękna, która pokazuje siebie w takim wyglądzie jak gwiazdeczka. On po prostu ci widzi taką kobietę, która wszystkim podoba się, która jest, ma swój charakter uparty, bo po ósemki to też, że wy w rozmowach tak jakby walczycie między sobą, tak on coś mówi tobie, ty swoje, ty też nie poddajesz się. A, i, i ty jego widzisz teraz takim chłodnym, że on możliwo nie odzywa się do ciebie, ale to niedługo, on już w głowie on ma, że on jedzie do ciebie. Po ósemki to on też nie będzie myśleć, on już wie, że co on będzie robić. Aha, on nie napisze, on przyjedzie. Wygląda tak, on, on czasami możliwo chce napisać do ciebie, ale w ten czas on mówi, że nie, nie trzeba pisać, trzeba jechać. Bo on boi się, że jak on napisze tobie S M S-a, to ty mu nie, nie będziesz chciała odpisać. I on rozumie, że on może przyjechać już do ciebie, że ty mu nie odpiszesz. I żeby nie być rozczarowanym w tym wszystkim, on musi przyjechać. Chociaż boi się też, że on przyjedzie i możliwo będzie taka rozmowa nie taka, jaką on oczekuje. On chce od ciebie szansę, on mm, boi się tego, powiem, że nie będę mówić, on boi się rozmowy z tobą, dlatego, że ty możesz tak konkretnie powiedzieć jemu, że słuchaj, a czemu ty przyjechałeś, nie? Jakoś tak. Pisać na pewno nie będzie, on rozumie, że jeżeli on przyjedzie, no to będzie jakiś szans na to, że i inaczej ta sytuacja może pójść. Dobra, to a jak będzie? A jak będzie? Mhm.
Mężczyzna widzi cię swoją kobietę. On cię nie będzie oddawać, on cię zaczął docenić. Dla niego to, że nie macie między wami spotkań, dla niego to jest bolesne. I on rozumie, że możliwe on cię mm, obraził. I, I dla niego to też, on rozumie, że to jego wina, że on cię obraził, ale on myśli, że ty będziesz chciała z nim być. Po dziewiątki, że ty nie odmówisz mu. Hmm, ale w głowie bardzo boi się. On boi się, że to może być koniec. Wygląda tak na to, jeżeli on nie zacznie działać, to będzie koniec, ale w, po dziewiątki bardzo mocne ma przyciągania do ciebie. Po dziewiątki yy, tref. Jesteś dla niego bardzo bliską osobą i on rozumie, że on bez ciebie nie da rady po prostu. On na tyle, na tyle ma bardzo mocne przyciąganie do ciebie, że jego to męczy. On cały czas o tobie myśli, on rozumie, że to przyciąganie go też męczy. On wie, że ty dla niego jesteś bardzo bliską osobą. I, i to dla niego bardzo męczące. Ta, ty jesteś zła, on to pokazuje, ta, że ty jesteś zła. Już nie będziemy dalej brać. Ty jesteś zła, na niego obrażona, ale w ten czas ty, on rozumie, że ta rozmowa może zmienić twoje podejście do niego. Bo tak jak po kartach pokazują, że on bardzo stresuje się, on po prostu męczy się, on możliwe nocami może nie spać, bo pod asem pik to naprawdę bolesne. On rozumie, że ten związek, który między wami jest, on nie prosto tak, i, ale on bolesny, ale pod dziewiątką też on rozumie, że on jest tobie zakochany i on rozumie, że on musi z tobą spotkać się i on chce takiego romantycznego, romantycznej rozmowy. On chce, żeby ty troszeczkę otworzyła się tak z innej strony, żeby było wszystko tak jakby na luzie, żeby nie było tych emocjonalnych ustawek, które jest teraz między wami. I ta nieprzyjemna sytuacja. No on rozumie, że napisać, on bez sensu pisać, bo ty jemu już nie odpiszesz. On musi przyjechać, chociaż też może oczekiwać i boi się tego, że ty odreagujesz negatywnie, nie będziesz chciała z nim być i on trochę martwi się, ale zaczyna działać, bo po tym kartom on po prostu już, już wie, tylko on musi tak przemyśleć, jak to lepiej zrobić, żeby ty była w takich energiach, była w jego energiach takich samych. On rozumie, że on tobie też bardzo, bardzo podoba się, dlatego on zaczyna działać, bo on rozumie, że jest uczucia i u ciebie, i u niego. Temu czekaj, bo to będzie tydzień czasu. Po tygodniu czasu on zacznie działać. Coś będziesz patrzeć na pewno.